Witam serdecznie, tu Ronin. Ci, co śledzą mój kanał, wiedzą, że moja kamera wydaje dziwne odgłosy. Coś się tam telepie, w środku brzęczy. Z początku myślałem, że to jest luz w obudowie. No, tutaj oryginalnie ma takie czarne wlepki. Te białe dodałem. Takie gąbkowe wlepeczki od mebli, żeby zniwelować luz, ale nie wiem, czy to słychać, coś się telepie dalej. Także to jest kamera. Się okazuje, że w samej kamerze, nie wiem, czy to słychać, w samej kamerze się coś telepie. Do tego jeszcze lubi mi stracić dane lub nie nagrywać w ogóle, nie wiem. Dlatego dzisiaj zrobimy sekcję kamery. Zobaczymy, co tam się telepie w środku. Niestety na chwilę obecną kupno nowej kamery odpada. Jakbym kupił nową kamerę, to żona by mnie udusiła i by było po kanale. Także muszę się zadowolić tym, co mam. Jakby ktoś był ciekawy, jak wygląda kamera Sony HDR w środku. To się może telepać. Chyba obiektyw się telepie. Chyba tylko tyle.
Albo panel od guzików. Ciała obcego jako takiego to tu nie widzę w środku. Jakaś folijka. Tu nic, guziki nie latają. Na pewno ta kamera się telepie. Ma takie słabe mocowanie tutaj. Tu są mikrofony i te mikrofony dzielą jedną płytkę taką montażową z obiektywem. I na pewno to się telepie. Tu jest zatrzask, który jest tutaj łamany. Nie widać, za słabe światło. Jest łamany zatrzask. Przez to się ona telepie. W sumie spadła nieraz. Ale tak. Dobra, zakleimy dziada, że się nie będzie telepał. Jak się obiektyw telepie, to może mi tutaj robić jakieś zwarcie na taśmie. Mikrofon ma osobną taśmę. Obiektyw ma osobną taśmę. Może coś się tam dziać. Może się telepać i przez to może mi nie zapisuje albo gubi dane. No ciekawe. No parę latek już służyła ta kamera.
Zobaczymy, zakleimy. Tutaj dam kapkę. Tutaj dam kapkę. Tutaj dam kapkę. Zakleimy to. Dlatego klejem na gorąco, bo klej na gorąco łatwo później wyskubać i można coś zdemontować, bo kropelką gorzej. Kropelkę jak się da, to kropelkę czy cyjanopan, czy superglue, jak to woli. Jak się da taki klej, to ale gówno pękło. To później bardzo nie ma co z tym zrobić. A klej na gorąco to można wyczyścić tak, że śladu po nim nie będzie. Tutaj taka ładna podkładeczka. O. Tu korzystam z biurka córki. Także proszę się nie śmiać, to nie są moje wytwory fantazji. Tutaj go ciachniemy raz. Cyk. Tu mu poprawimy. Cyk. I tu mu jeszcze tam. Cyk. Teraz jak się będzie ruszać, coś telepać, to nie wiem. To może guziki. Ustało. Obiektyw się telepał. Kurde. Także dziadeczek Sony będzie jeździł jeszcze ze mną. Mam nadzieję, że mi danych nie będzie tracił. Kurde, nie wiem, co to się dzieje. No ale na razie musi wystarczyć. Mam nadzieję, że to telepanie też powodowało to, że to nie chciało mi nagrywać. Albo to traciło dane, nie wiem dokładnie. Na pewno raz mi karta zawiniła, nie sformatowałem, całe dane poszły. Wielu z Was sugeruje mi, żebym zamontował sobie tą kamerę na klacie albo na kasku.
No na klacie to nie bardzo, bo to by tak odstawało, jest dosyć długie. GoPro jest króciutkie, to drugie tyle, także z takim czymś na klacie jeździć to tak nie bardzo. Mi się wydaje, że to ten wiatr by tym jeszcze tak bardziej majdał. No na kasku, kurczę, fajnie by było to mieć na szczęce, wtedy by był ten widok taki szeroki na obie strony. No tej kamery na szczęce nie da się zamontować, bo znowu też by wystawała. Także chyba ją zamontuję na boku kasku i tak będę kręcił materiały. Zresztą zobaczymy jeszcze, kupię jakąś wlepkę fajną, żeby to przykleić dobrze, mocowanie do kasku i będziemy działać coś. Zobaczymy, co to da. Jeśli filmik się podobał, daj łapkę w górę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo myślę, że warto. Pozdrawiam Cię serdecznie i do następnego. Cześć. Nówka sztuka.